Nazywam się Anna Zapał i chcę namówić Państwa do chwalenia.
Chcemy też zwrócić uwagę na dobrą uwagę, e, które nasze dzieci też powinny dostawać i być też nagradzane, co nas później bardzo motywuje. Mówię nas, no jako dzieci, prawda? Każdy pamięta te motywujące sytuacje w życiu, które rzeczywiście chcemy powielać hmm. i chcemy też być dobrymi uczniami i dobrymi dzieciakami, że tak powiem.
Sytuacja wydarzyła się niebywała, ponieważ jedna z nauczycielek w szkole na, na Targówku poprosiła swoje dzieci, swoich uczniów o to, żeby na kartce napisały coś dobrego na swój temat. I co się okazało?
Mhm. Że żadne dziecko nie umiało opisać siebie w, w takich superlatywach.
Że wróciły puste kartki. To włączyło czerwoną lampkę jednej z mam, która rozpoczęła akcję, która to akcja, za chwileczkę właśnie o tym powiemy szerzej, ma zwrócić naszą uwagę, nas, rodziców, na to, jak dzieci chwalić, jak budować ich poczucie własnej wartości, jakie to jest oczywiście ważne dla całego życia takiego młodego człowieka. Dzień dobry, mamo.
Dzień dobry.
Co sobie pomyślałaś, jak, jak twój syn, twój Nikoś, także był wśród tych, którzy oddali pustą kartkę?
Byłam w ogromnym szoku. Było we mnie mnóstwo żalu, do siebie samej także, ale
Że nie jest w stanie nic dobrego na swój temat napisać, tak?
dokładnie, a przecież wydawało mi się, że to, co teraz, co, co, to jak wychowuję moje dziecko, było takie zgodnie ze sztuką, jak, jak, jak czytam w wielu podręcznikach, książkach. On tego jednak nie zrobił, mimo tego, że z nim mocno nad tym pracuję.
Franek spóźnił się na lekcję, nie wykonuje poleceń nauczyciela. Dzienniki pełne są takich uwag.
Jesteśmy wychowani na tym, że łatwiej jest nas skarcić, łatwiej jest właśnie uwagę zwrócić, niż yy, znaleźć pozytyw. Jest to trudne, bo trzeba się zastanowić.
Pomysł powstał w tej warszawskiej szkole. Zaczęło się od zwykłego zadania.
Ta pozytywna uwaga, jesteśmy tego świadomi, że buduje naszą osobowość, czyli wzmacnia też motywację do tego, żeby dzieci zechciały chodzić do szkoły.
To jest też bardzo ważne, żeby umieć mądrze pochwalić. Konkretnie, za konkretną rzecz. Nie mówić jesteś świetny, ale powiedzieć coś konkretnego.
Pierwsze pozytywne uwagi trafiają do e-dziennika, a co za tym idzie, rodziców.
Tak myślimy o edukacji często, nie zawsze, ale często, że w tej edukacji trzeba pokazywać, czego jeszcze nie potrafisz, czego jeszcze nie umiesz. Myślę, że bardzo ważne jest, żebyśmy sobie zdali sprawę z tego, że badania pokazują coś zupełnie innego, że żeby się uczyć, żeby poszerzać swoje horyzonty, żeby rozwijać siebie, no to musimy wiedzieć, co my potrafimy dobrze, żeby to móc wykorzystać.
Jest z nami już ponad sześćset siedemdziesiąt szkół z całej Polski. Po pierwszej edycji wiemy, że chcemy chwalić, ale nie jest to takie proste. Teraz chcemy się nauczyć, jak chwalić.
Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam. To śpiewałem ja, Jarząbek.
Nie, nie tak. Chętnych do udziału w akcji zapraszamy na pozytywna uwaga kropka p l, gdzie wypełniając formularz można zgłosić szkołę i korzystać z naszych materiałów. Czekamy na Was.